Anna Czerwińska-Rydel, Listy w butelce, opowieść o Irenie Sendlerowej. Część trzecia, korespondencja. Zielona Góra, dwudziestego piątego września dwa tysiące szóstego roku. Szanowna Pani Ireno, nazywam się Szymon Płóciennik. Jestem uczniem szóstej klasy. Na lekcji historii otrzymaliśmy zadanie opisania jakiegoś bohatera z czasów wojny. Długo szukałem, aż znalazłem panią. Okazało się, że nikt w klasie o pani nie słyszał, a ja uważam, że to, co pani zrobiła, jest niezwykłe, wspaniałe, niesamowite i bardzo odważne. Chciałam zadać pani kilka pytań. Czy pani się bała, kiedy ratowała pani dzieci? Czy jak pani była dzieckiem, to już wiedziała, że chce pomagać innym? Dlaczego tak mało osób wie o pani i tym, co pani zrobiła? Bardzo panią podziwiam. Chciałabym kiedyś być tak odważny jak pani. Z wyrazami szacunku, Szymon Płóciennik.